Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Drodzy siostry i bracia, dziś trzeci dzień od krzyża, śmierci, opuszczenia, oddania przez Pana Jezusa wszystkiego do końca. Czas na granicy nocy i dnia. Jak pokazuje Ewangelia, było jeszcze ciemno, gdy Maria Magdalena udała się do grobu. To było ciemno, jest raczej opisem ciemności duszy uczniów i uczennic, których dotknął strach. Jedni zamknięci w Jerozolimie, inni uciekający do Emaus czy do Galilei. Ale gdy na wschodzie pojawił się pierwszy promyk słońca, coś zaczęło się dziać. Pewna kobieta zaczęła biegać, budzić swoich znajomych, coś im opowiadać. Zaczyna się cudowny pośpiech. Wszyscy biegają. Coraz więcej biegaczy, coraz szybsze tempo, coraz większy ruch. Do uczniów i uczennic Jezusa wraca życie. Najwięcej biegała Maria Magdalena, najszybciej biegał umiłowany uczeń. Ale ten pośpiech to nie wszystko, bo oprócz biegu było jeszcze widzenie. Zaczyna się coraz więcej widzenia. Maria Magdalena widzi odsunięty kamień, Piotr widzi i odsunięty kamień, i szatę. Umiłowany uczeń widzi i odsunięty kamień, i szatę, i dziwnie położoną obok chustę. Ale to też jeszcze nie wszystko, bo oprócz biegu, widzenia jest ta trzecia sprawa, najważniejsza, najbardziej życiodajna. Ujrzał i uwierzył. Nad tym, drodzy, zatrzymajmy się w tej paschalnej medytacji. Ujrzał i uwierzył. To jest jedyne życiodajne. Bez wiary nie ma widzenia, albo widzenie jest zbyt krótkie, albo zbyt smutne, nieprawdziwe.
Takie, które nie dostrzega najważniejszego. Ujrzał i uwierzył. Jak to zrozumieć? Chciałbym was, drodzy, zaprosić do kilku interpretacji tych słów i niech każdy sobie wybierze tę dla niego odpowiednią. Żadna z nich nie jest obowiązkowa. Potraktujmy to może jako diagnozę swojej wiary, jakieś zaproszenie do tego, żeby widzieć więcej, wierzyć. Te różne interpretacje porównajmy do jednej drogi na szczyt, która ma kilka etapów albo kilka punktów, w których możemy się zatrzymać. Pierwsza interpretacja: ujrzał i uwierzył. To wędrowiec, który jest kilka kroków od szczytu. Jeszcze parę metrów i stanie ponad chmurami w jasnym świetle. To najbardziej maksymalna interpretacja ujrzał i uwierzył, może też pierwsza, która nam się narzuca. Zobaczył szatę, chustę, przypomniał sobie słowa Pisma i powiedział: Jezus żyje. Byłaby to już wiara dojrzała w zmartwychwstanie i to nawet bez oglądania zmartwychwstałego, czy bez różnych prób, które tak lubimy czy potrzebujemy, to znaczy jakieś wkładanie rąk w rany Pana Jezusa, sprawdzanie. Wiara głęboka, jak u człowieka, który stoi w jasnym świetle na szczycie góry. Ale proszę się nie kłopotać, jeśli ktoś siebie na tym szczycie nie widzi, bo różne są przecież drogi naszej miłości do Pana. Na ujrzał i uwierzył możemy spo- spojrzeć też nieco skromniej. Jak wędrowiec, który jest w połowie drogi, gdzieś między domem na dole a szczytem. Szczyt jest przed nim, chociaż gdzieś ukryty w chmurach. Ujrzał i uwierzył, uwierzył jako zaczął wierzyć. I biblijnie, gramatycznie to jest też uczciwe tłumaczenie. Zaczął wierzyć. Podobnie ewangelista opisuje postawę uczniów w Kanie Galilejskiej, czy Samarytan przy studni Jakuba, albo tłumu w Jerozolimie. Uwierzyli w takim sensie, że był to zalążek wiary, początek wiary.
jakaś jej bardziej dojrzała część, która i tak będzie potem wystawiona na próbę. To jeszcze nie jest wiara pełna, o której Ewangelia powie dalej. I to w tym rozdziale, który przed chwilą czytaliśmy. Ale to jest dość pocieszające dla tych, którzy wyruszyli na wędrówkę, daleko zaszli, ale zamiast szczytu widzą może nieraz chmury. Za tymi chmurami jest szczyt. Ukryty, ale obecny, prawdziwy. Wiara jako zaczyn. Jest jeszcze trzecia interpretacja tego ujrzał, a uwierzył. Bardzo skromna. Skromna jak ziarnko gorczycy. Ziarnko gorczycy jest tak małe, że przypom- przypomina raczej pół skrzydełka muszki. Tak małe. Ale wyrasta z niego wielki krzew, może nawet drzewo. Ujrzał i uwierzył, może tylko uwierzył słowom Marii Magdaleny, że, że gdy budziła go rano i mówiła, że grób jest pusty, to jednak miała rację. Ale to już jest jakiś początek. Uczeń, który, czy uczennica, którzy mówią, wejdę na tę drogę, zacznę szukać Pana, szukać Go na nowo, szukać Go jeszcze raz. Jak moja wiara wygląda? To pytanie osobiste. Niech każdy z nas sobie na to pytanie sam w sercu odpowie. Drodzy, druga myśl. Jak nie tylko wyznać ustami, ale w swoim sercu uwierzyć, że to się stało. I że to nie jest bajka, i że to nie jest mit, i że to nie jest wiosenny zwyczaj chrześcijan. Na zmartwychwstanie możemy popatrzeć jako na dzieło nowego stworzenia. Czym jest pierwsze stworzenie, to wiemy. Po mszy świętej wyjdziemy na dwór, popatrzymy na niebo, na słońce i myśl, że jest jakiś stwórca, będzie dla nas dosyć jasna. Nie będziemy mieli z tym jakichś większych problemów jako ludzie wierzący, używający swojego rozumu. Zmartwychwstanie jest dziełem nowego stworzenia. Jest dziełem Boga, który człowieka stworzył, tak człowieka wymyślił, czy tak go sobie wymarzył, żeby ten człowiek był, był szczęśliwy, by śmierć nad nim nie panowała.
Najstarsze świadectwa Nowego Testamentu, czyli po prostu pierwszy Kościół, świadkowie prowadzeni przez Ducha Prawdy, mówili o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, tutaj trochę gramatyki, używając strony biernej, czyli Jezus został podniesiony, albo Jezus został wzbudzony, czy został wywyższony, został podniesiony z pomiędzy umarłych. To znaczy podkreślali dzieło Boga. Bóg, który jest Stwórcą, który ten świat stworzył. Stworzył człowieka. A my doświadczamy tego, że jako stworzenie jesteśmy niedokończeni. Widzimy swoje braki, swoje krzyże, a Bóg nie chce, żeby tak było. Więc stwarza dalej i zmartwychwstanie jest czymś, co kiedyś będzie udziałem każdego z nas. Bóg może to uczynić, bo Bóg nie zostawia swojego syna i swojej córki w mocy śmierci, jak nie zostawił swego jednorodzonego syna. Myślę, że to jest bardzo solidna podstawa dla wiary. O tę wiarę, drodzy, i to już zmierzamy do końca, trzeba zadbać. Najpierw poznawać i rozumieć, sięgnąć do opisów Ewangelii. Wszyscy mamy gdzieś przecież Pisma Święte, najpiękniejsze opowieści i prawdziwe, jakie spisano. Jezus jako ogrodnik u Jana, albo Jezus jako nierozpoznany wędrowiec idący do Emaus, albo Jezus nad Jeziorem Galilejskim i spotkanie z uczniami. Ale to jeszcze za mało, by samemu słuchać i czytać, czy studiować, czy medytować. Tego słowa trzeba słuchać we wspólnocie Kościoła. Dzisiaj jest pierwszy dzień oktawy, to znaczy ośmiu dni, które są jakby jednym dniem, jednym wielkim, wielkanocnym dniem. Przez te osiem dni podczas każdej mszy świętej będą czytane opisy Chrystofanii, czyli ukazywanie się Pana Jezusa. To buduje naszą wiarę, gdy razem słuchamy Słowa Bożego i poznajemy Go przy łamaniu chleba, jak za chwilę. A wiara jest życiodajna. Ona jest źródłem niewyczerpanym dla każdego z nas. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał.